Ważna i symboliczna dzisiaj uroczystość, nowe suwnice w Bałtyckim Terminalu Kontenerowym to z jednej strony usprawnienie procesu przeładunku, ale one także pokazują, jaka jest dynamika rozwojowa gdyńskiego portu.
Na wsparcie inwestycji i rozwój przeładunków intermodalnych w Polsce państwo i Bruksela przeznaczyło pewne kwoty. Innymi słowy, te suwnice w 1/3 zostały zapłacone przez Unię. Obie kosztowały ponad 55 milionów złotych i one są takim elementem, który tworzy nową zdolność przeładunkową terminala. Do końca roku osiągniemy 1 200 000 TEU zdolności rocznej. Dzisiaj ona jest na poziomie 700 tysięcy.
Żeby mówić o zrównoważonym rozwoju, to zarząd portu musi rozwijać nabrzeża, place, pogłębiać port, tworzyć nową obrotnicę, a terminale inwestują w urządzenia i tylko wtedy, jeżeli potrafimy te puzzle poskładać, wychodzi z tego wynik taki, jaki osiągnęliśmy w roku 2014, czyli pełna satysfakcja, najlepszy wynik w historii portu gdyńskiego i bardzo dobre perspektywy dla rozwoju obrotów i kontenerowych, i całościowych portu, bo to jest dla nas najważniejsze na następne lata.
Polskie porty stają się coraz bardziej atrakcyjne, bo nie tylko dostarczenie ładunku do portów jest ważne, ale także czas jego dalszej spedycji do miejsca przeznaczenia. Stąd też dzisiaj możemy z wielką radością obserwować, że każda z tych inwestycji to gwarancja nie tylko sukcesu biznesowego poszczególnych terminali portowych, ale dla nas wszystkich satysfakcja, że polska gospodarka morska w tym wymiarze portowym rozwija się znakomicie.
Każda tego typu inwestycja, jak ta, w tym przypadku inwestycja w infrastrukturę nabrzeżową w porcie morskim, przekłada się na konkurencyjność i zdolność przeładunkową portu morskiego. W związku z tym polskie porty morskie, dzisiaj Gdynia, uczestniczą w konkurencyjności w Unii Europejskiej i na świecie, a ważne jest to, żeby pamiętać, że wszelkie inwestycje w innowacje przekładają się na silną gospodarkę morską.